Na pewno 34. minuta. No, było groźnie, było to mogło i powinno zakończyć się golem dla Białki. No proszę, nawet tutaj sędzia cofnął tą pozycję spaloną. Jaszczak, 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 2-0! Zasłonięci zawodnicy, piłkarze z Olkusza zasłonili tutaj Dominika Dunaja, a patrzymy, gdzie tam leci Norbert Jaszczak. Ha! Jaszczak widzi tutaj wolną przestrzeń. Kapitalne podanie Jaszczaka do Janeczka. Dawid Janeczek. Bije brawo Basiura, Piekarczyk.
I piłka w rękach za Konrada Mrózka. Ucieka tam lewą stroną Wydra. Właśnie do niego adresuje zagranie bramkarz Białki, Basiura, Janeczek. On już w tym sezonie przelobował. Całkiem niedawno tutaj bramkarza gości. Świetnie tutaj dwójkowa akcja Basiury z Janeczkiem. Nieprzygotowane to uderzenie Janeczka, ale na pewno brawa za decyzję, brawa za tą akcję dwójkową. Jeśli która z tych drużyn zajmie wyższe miejsce w tabeli, a czy spowoduje to, że zagrają oni w jakimś barażu piątą ligę? Zobaczymy. Jaszczak tym razem do Janeczka, no i niefortunna tutaj interwencja jednego z zawodników Olkusza. Właśnie Kędziora do Wydry, Wydra. Jest tutaj jeszcze Michał Sobek. 4-0. Bardzo ładna akcja. Gol. Tam jeszcze chyba był lekki rykoszet i Białka prowadzi już 4-0. Czyżby speaker zaspał? Bo nie ma żadnego dżingla. <laughs> Za chwileczkę chyba go tam gdzieś obudzą i usłyszymy to głośne, głośne dudnienie. Tempo Białka zdobywa zatem czwartą bramkę, a jej autorem Michał Sobek. Wcześniej Jakub Lewandowski, bardzo ładny strzał. Dużo czasu, żeby piłkę przyjąć. Ale uderzył, tutaj był zablokowany. Jaszczak trzymał się na nogach, gdzie jest Palarczyk. Adam Palarczyk, no ale to było bardziej podanie tutaj w kierunku Dominika Dunaja niż strzał, który mógł realnie mu zagrozić. Cierpliwie konstruują, są już w polu karnym zawodnicy z Olkusza. Ładne tutaj uderzenie. Rzut rożny, ale tutaj w boczną siatkę. Sędzia już dłużej nie przedłuża tego spotkania, jakże niejednostronnego, jakże spotkania, w którym zdecydowanie górą są zawodnicy z Białki. Także to na pewno będzie bardzo miły, bardzo fajny wieczór w Białce. Przypominam, w dalszym ciągu trwa charytatywny Dzień Dziecka.